Włącz i zostań z nami.
Że jest rekomendowane odwołanie wszystkich imprez sportowych.
Takie mecze reprezentacji e, oczywiście naszej z Finlandią i Ukrainą odbędą się, ale bez publiczności. Komentujemy dla Państwa te działania podjęte przez rząd. Artur Wróblewski, Uczelnia Łazarskiego. E, na ile konieczne działania, na ile potrzebne, na ile uzasadnione w obecnej sytuacji?
W Polsce w tej chwili jest sześćdziesiąt osiem osób, które było zarażone koronawirusem. Szanowni Państwo, i tak jak z mojego doświadczenia, czasami lek jest gorzki, a zabieg czy operacja jest trudna, uciążliwa i czasami zdarza się, że bolesna.
Teraz ogłaszamy. Bardzo proszę wszystkich o stosowanie się
Urzędów Skarbowych. Fiskus tutaj zachęca do tego, aby skorzystać ze strony E P I T, z elektronicznego rozliczenia.
Tym, że spotkanie to było bardzo merytoryczne, bardzo rzeczowa dyskusja, bardzo szczegółową informację przedstawił pan premier i panowie, panowie ministrowie. W dyskusji brali udział również oczywiście państwo marszałkowie.
Oznacza na pewno to, że Unia Europejska musi przejść gruntowną zmianę.
No, o tym już dawno mówiliśmy, nawet nie mówiąc już w trakcie, kiedy Kukiz piętnaście mówił o tych koniecznych reformach. Tej sytuacji należy upatrywać złych albo niedobrze przeprowadzonych decyzji dotyczących polityki migracyjnej. To nie jest tak, jak pan poseł mówi, że komuś tu zabrakuje, brakuje serca, tylko dla mnie rozumu, no bo jeżeli się podejmuje decyzje słuszne, kierując się odruchem ludzkim, sama takie decyzje podejmowała, to trzeba przewidzieć konsekwencje i trzeba zaplanować odpowiednią politykę, w tym politykę prozdrowotną Unii Europejskiej, urzędnicy Unii Europejskiej, powiedzieć, że tu popełniliśmy błędy na wypadek takiej sytuacji i przekierować znaczną większość środków na zbudowanie systemu zdrowotnego, bo to o tym mówiliśmy, że jakby No wszystko, że wszystko związane z tym, żeby wyrównać poziom krajów poszczególnych europejskich z dostępem do służby zdrowia, no to jest kluczowa e, sprawa.
Liberalizacja. Ja się zgadzam, tylko
COVID dziewiętnaście, cały czas wolne od COVID dziewiętnaście województwo podlaskie i województwo kujawsko-pomorskie. Wolne, jeżeli chodzi o potwierdzone przypadki, bo przecież nie mamy złudzeń, biorąc pod uwagę słowa ministra zdrowia, że i tamte przypadki mogą się wkrótce pojawić. Ale mamy
Gramy dla Ciebie i Twojej rodziny.